Cześć, z tej strony Ania z Badyli. Pogadamy sobie dzisiaj o 10 najbardziej dziwnych i z drugiej strony strasznych roślin, jakie znalazłyśmy w badylach na półkach. Także zostańcie koniecznie z nami. Prywatnie nie mogłyśmy się zdecydować, która z tych roślin jest najdziwniejsza, więc kolejność jest dosłownie losowa. Euphorbia tirucalli. Ja do końca nie wiem, czy ta roślina żyje, czy ta roślina nie żyje. Faktycznie jest bardzo mocno patyczkowata i wygląda jak taka typowa suszka. Także w topce zdecydowanie musi być roślin najdziwniejszych w badylach. Oplątwy i to są dopiero dziwaki, słuchajcie. To w ogóle rośliny, które nie potrzebują podłoża do tego, żeby żyć, więc de facto możecie sobie je poprzywieszać, słuchajcie, nawet na sobie, a one i tak będą żyć. I występują właśnie też wersje takie dosłownie upiorne, potworne włosy. Także tak, zdecydowanie jest to roślina dziwna. Dziwna nie oznacza brzydka. Oczywiście nie obrażamy tutaj żadnych roślin. Epipremnum Godzilla Shangri-La. Słuchajcie, nie zliczę, ile razy miałyśmy pytanie od klientów, czy z tą rośliną jest wszystko w porządku, czy ona nie jest chora, czy nie ma przędziorka, dlaczego jest tak mocno pokręcona. No i słuchajcie, to jest dopiero naprawdę dziwak. To jest roślina, która jest mocno pokręcona. Jak możecie usłyszeć? Nawet sam dźwięk jej liści jest taki mocno podejrzany, a tak naprawdę o to chodzi w tej roślinie, żeby właśnie liście były mocno pokręcone. Także zdecydowanie dziwak. Muchołówki. Rośliny, które faktycznie pożerają, słuchajcie, pożerają wszelkiego rodzaju owady, większe i mniejsze. To już zależy od Was i tego, co macie na parapecie. Zdecydowanie dziwna roślina. W ogóle co ciekawe, ją jak sobie tutaj dwa razy, test na żywym organizmie, dwa razy podotykamy, ona się zamyka. Ona się zamyka, także zdecydowanie bardzo, bardzo dziwna roślina. Ginura, ja wiem, że ona może Wam się wydawać z pozoru, a jest okej, jest normalną rośliną, taką normalną, nie dziwną, ale zobaczcie raz jeszcze. Ona jest przedziwna, ona jest dosłownie dziwną rośliną, ten fiolet. To jest w ogóle tak, jakby zaraz jakaś taka Dracula pająk miał wyjść z tej doniczki i Was zaatakować. Jest rewelacyjna, jest rewelacyjna i ona, jak możemy teraz zobaczyć, dosłownie, słuchajcie, świeci w ciemności. Dosłownie świeci w ciemności i pokryta jest takim małym włosiem, co jeszcze po prostu pobudza wyobraźnię. A sam kształt jej liści jest taki mocno szponowaty. Widzicie, to wygląda jak pazury jakiegoś stwora, potwora. Rewelacja, ginura. I jeszcze fun fact, śmieszna sytuacja z nią. Ona jak zakwitnie, to słuchajcie, oszalejecie, oszalejecie. Kwiat tak potwornie śmierdzi, Że będziecie od razu szukać, czy coś Wam na parapecie, prawda, nie odeszło, bo faktycznie kwiat jest mocno śmierdzący, takim trochę pomiędzy intensywne skarpeciury a chrupki serowe. <laughs> Także i śmierdzi, ale mocno w naszych sercach. Kalaoncze żyworódka i to jest naprawdę dziwadło, słuchajcie. To jest roślina, która rozmnaża się w bardzo ciekawy sposób, a mianowicie ona te wszystkie swoje, jak możemy zobaczyć, takie małe, wygląda jak liście, podrzuca do innych doniczek i w ten sposób się rozmnaża. Skubana, sprytna jest, a sam fakt tej rośliny, jak ona wygląda, to jest taka, wiecie, jakaś meduza, podwodna roślina. No jest przedziwna, naprawdę dziwadło w 100%. Mam nadzieję, że jesteście gotowe na kolejnego stwora, a mianowicie paproć Davallia humata, paproć pajęcza. I to jest roślina, jest bardzo ciężka. To jest roślina, która się musiała znaleźć w naszym przedziwnym zestawie. Zobaczcie na tego stwora. To jest w ogóle chyba top top, jeśli chodzi o rośliny bardzo dziwaczne, bo ta paproć wygląda dosłownie jakby jakiś pająk, słuchajcie, ptasznik wyłaził nam z doniczki. Co ciekawe, te jej cudowne szpony będą dosłownie, zobaczcie, jak otulały. Usłyszycie? Przecież jakbym usłyszała coś takiego w nocy, to chyba bym wybiegła, słuchajcie, z krzykiem. Oj, straszna, straszna. I zobaczcie jeszcze na jej cudowne, szponowate odnóżki. No wygląda naprawdę jak zakończek pająka. Rewelacja. No a z góry jest taka, powiem wam, całkiem switaśna, bo wygląda jak pietruszka. No ale top, top, mamy to zdecydowanie. Jesteś straszna, ale piękna, ale straszna, to trzeba jej przyznać. I begonia ferox, begonia, która ma ogromne kolce. Zobaczcie na te kolaki, naprawdę jest coś strasznego. Ale to nie tyle, bo tutaj nawet wygląda, no trochę wygląda jak taki, wiecie, potwór, ale patrzcie, co się dzieje na spodzie liścia. Idealny krater, patrzcie, jakie ma to dziury. Mam nadzieję, że nie mamy teraz przed ekranami żadnej osoby, która boi się i nie lubi właśnie wszelkiego rodzaju otworów, bo ta roślina ma ich naprawdę sporo. A wydawałoby się, że begonia są takie spokoju, takie, wiecie, takie delikatne. A tutaj mamy begonię ferox, która dosłownie krzyczy. To ja. <laughs> Ale ona jakby mogła, to by pewnie podobnie krzyczała, bo jest naprawdę straszna. Hoya imbricata, musiałam ją Wam pokazać, chociaż to jest moja miłość prywatnie i badylowo, ale jest bardzo, bardzo dziwaczna, bo jest hoją, słuchajcie, hoją pierożkową i ona jak nie dostanie palika, to właśnie będzie nam się tak cudownie zamykała, tworząc takie właśnie pierożki nadziane, ale jak dostanie palik, ona idealnie będzie, słuchajcie, otulała ten palik, tworząc takie cudowne, okrągłe liście, ale jest naprawdę dziwaczna. Powiem Wam, że jak ją pierwszy raz zobaczyłam, to ja też na nie miałam pewności, wiecie, czy ta roślina jeszcze żyje, czy ona już nie żyje, co to w ogóle jest za dziwadło, ale Top, jeśli chodzi o roślinę. Jakie ona wytwarza ogromnie długie pejcze. No, jesteś, moja droga, dziwna, ale uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię. I też mamy ją wcale, prawda, w badylach, także to musi świadczyć o tym, że ją naprawdę doceniamy. I na koniec roślina, która Was dosłownie wciągnie. Roślina, czyli asplenium. Paproć, która dosłownie wciąga w otchłań swoim wielkim, cudownym na środku otworem. Jest rewelacyjna. Może nie jest aż tak dziwna, chociaż mnie ona trochę faktycznie przeraża, bo niektóre okazy asplenium wyglądają dosłownie jak takie, wiecie, wielkie, fajne ośmiornice, które Was zaraz mackami poprzytulają. Ale patrzcie, jaka to jest dziwna, dziwna roślina, inna, dziwna, bardzo mocno pokręcona, no i rewelacyjna. Jeśli chcecie oczywiście o jakiejś roślinie pielęgnacyjnie usłyszeć trochę więcej, no to pamiętajcie, że co sobotę wrzucamy odcinki pielęgnacyjne, także szerzej Wam omówimy na pewno wszystkie, wszystkie gatunki. Dajcie nam koniecznie znać, jakie rośliny dla Was są dziwne, co w ogóle jest dla Was straszne w roślinach, a w ogóle dajcie znać też, co Was obrzydza w hodowaniu roślin. Na przykład wiem, że wiele osób też na przykład obrzydza fakt, że w środku mogą znajdować się jakieś żywe szkodniki, czy jakieś wszędziorki, jakieś wełnowce, skoczogonki i nie lubi po prostu grzebać w samym podłożu. Więc dajcie koniecznie znać, co najbardziej Was ujęło za serce. No i co, mam nadzieję, że spodobał Wam się dzisiejszy film. Pamiętajcie, że żadnej rośliny nie obrażałyśmy, to ma być bardziej humorystyczne. Oczywiście uwielbiamy każde badyle, ale fakt faktem, niektóre są troszkę straszne, musicie przyznać, i też troszkę dziwne. No ale jak Wam wspomniałam wcześniej, dziwne nie oznacza złe, dziwne po prostu jest inne, a inne nie jest w ogóle, w ogóle niczym złym. Także dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!